Przez wieki całe na tych szerokich ukrainnych ziemiach, będących południowo-wschodnimi kresami dawnej Rzeczypospolitej, krzyżowały się interesy ówczesnych potęg Polski, Litwy, Rosji i Turcji. Ziem tych broniły potężne twierdze, z których najbardziej na południe wysunięty był warowny zamek w Chocimiu. Nazwa ta jest bardzo bliska wielu pokoleniom Polaków, bo tu właśnie Rzeczypospolita toczyła słynne boje z turecką potęgą. Tędy prowadził swe wojska hetman Żółkiewski, Chodkiewicz czy wreszcie Sobieski. Po tragicznej klęsce pod Cecorą w tysiąc sześćset dwudziestym roku Polska stanęła w obliczu najazdu Imperium Tureckiego. Sułtan Osman drugi zapowiedział zrównanie z ziemią Krakowa i wykorzenienie chrześcijaństwa. Czynione przez króla Zygmunta trzeciego dyplomatyczne starania o uzyskanie zagranicznej pomocy zawiodły. Udało się tylko pozyskać zbrojne wsparcie siczowych kozaków. Rychło ruszyła na Polskę olbrzymia, licząca ponad sto tysięcy żołnierzy, turecka armia prowadzona przez samego sułtana. Przeciw niej wyruszył w pole z zaledwie trzydziestotysięcznym wojskiem hetman wielki litewski Jan Karol Chodkiewicz. W lecie tysiąc sześćset dwudziestego pierwszego roku dotarł pod Chocim i tu, przeprawiwszy się na prawy brzeg Dniestru, stanął warownym obozem u stóp zamku. Szeroka rzeka pozostała tuż za plecami, odcinając Polakom drogę odwrotu.
Люди добрі, шановна громадо, не раз схрещувалися шаблі і списи, гриміли дзвіниці і ревіли гармати навколо цієї древньої фортеці.
Dobrzy ludzie, szanowni zebrani. Nieraz tutaj, przy tej fortecy, grzmiały działa, dzwoniły spisy i szable.
Немало крові пролито вояками різних армій.
Niemało krwi wylano w różnych czasach.
Не раз переходила вона з рук в руки воюючих держав.
Niejednokrotnie zamek ten przechodził z rąk do rąk różnych państw.
Та були й доленосні часи в її історії, коли вона гордо відстоювала, відбиваючи смертельні напади орд завойовників.
Był świadkiem nieszczęsnych czasów napadów tatarskich ord. Ta sławna miejscowość wpisała się w historię trzysta siedemdziesiąt lat temu, na jesieni tysiąc sześćset dwudziestego pierwszego roku, kiedy to pod murami tej oto fortecy, leżącej nad Dniestrem, wielką porażkę poniosła ponad stutysięczna armia zarozumiałego sułtana Osmana drugiego, który zmuszony został osobiście prosić o pokój u połączonego polsko-kozackiego wojska.
Славна сторінка вписана в її історію триста сімдесят років тому, восени тисяча шістсот двадцять першого року, коли під стінами цієї фортеці над Дніпром зазнала нищівної поразки майже двохсоттисячна армія могутнього султана Османа Другого.
Який змушений був особисто просити миру у майже втричі меншого об'єднаного польсько-козацького війська. Перемога у Хотинській війні, значний внесок яку належить козацькому війську на чолі з видатним полководцем і державним діячем України Петром Сагайдачним, стала поворотним моментом в історії грізлящої антиосманської боротьби країн і народів всієї Європи.
To zwycięstwo w wojnie chocimskiej w przeważającej mierze należy do wojska kozackiego, dowodzonego przez pułkownika i działacza państwowego Ukrainy Piotra Sahajdacznego i stało się zwrotnym momentem w dziejach walk z tureckim niebezpieczeństwem, jakie zagrażało krajom i narodom całej Europy.
Рік тому ми ще не могли й мріяти, що ми будемо святкувати уже після проголошення акту про незалежність України.
Rok temu nie śmieliśmy nawet marzyć o tym, że będziemy świętować ten dzień już po ogłoszeniu aktu niepodległości Ukrainy.
Рік тому ще була протистояння прапорів.
Rok temu zabraniano nam naszych flag, a my dzisiaj oto pod barwami nieba, pod barwami pszenicznych łanów, pod naszymi państwowymi sztandarami to święto obchodzimy.
Ми сьогодні під кольорами неба, кольорами колосу пшеницю, під нашими державними національними прапорами це свято проводимо. Слава Україні!
W piętnastym wieku osiedla ludzkie kończyły się koło Kamieńca Podolskiego, Bracławia, Kaniowa i Czerkas. Dalej nad Dolnym Dnieprem, Bochem i Dniestrem, hen aż po brzegi Morza Czarnego rozciągał się bezkresny step, sławne dzikie pola. I właśnie te bogate w przyrodę, lecz niebezpieczne ze względu na Tatarów tereny przyciągały licznych śmiałków i zbiegów, zwanych kozakami. Termin ten jest pochodzenia turecko-tatarskiego i pierwotnie oznaczał człowieka wolnego, awanturnika i rozbójnika stepowego. Wobec słabości sił kresowych Rzeczypospolitej właśnie ci kozacy byli często jedynymi obrońcami Ukrainy przed tatarskimi ordami i w odwet za ich krwawe napady organizowali łupieskie wyprawy aż po posiadłości Turcji nad Morzem Czarnym. Słynną stolicę kozacką, zwaną Siczą Zaporoską, założył na Dnieprze książę Dymitr Wiśniowiecki, magnat wołyński. To od jego czasów kozacczyzna stała się faktycznie samodzielną organizacją państwową o charakterze wojskowym, zawiązkiem państwa ukraińskiego. Przez wiele lat Rzeczypospolita próbowała podporządkować sobie kozaków. W tym celu utworzono stałe wojsko kozaków rejestrowych utrzymywanych na żołdzie przez Polskę. Stosunek Rzeczypospolitej do kozacczyzny był koniunkturalny. W momentach zagrożeń odwoływano się do pomocy kozackiej. Ale gdy tylko potrzeba się skończyła, zaczynano Zaporożców gnębić i spychać do roli pańszczyźnianych chłopów.
W tysiąc sześćset dwudziestym pierwszym roku Rzeczypospolita była w potrzebie. W obliczu nadciągającej tureckiej nawałnicy król Zygmunt trzeci powołał na dowódcę kozackich wojsk propolsko nastawionego hetmana Piotra Konaszewicza Sahajdacznego. Pod jego wodzą oddziały kozackie oddały Polakom nieocenione usługi podczas obrony Chocimia. Odparli pięć wielkich szturmów wroga, przeprowadzili pięć nocnych wypadów w głąb stanowisk tureckich, siejąc w nich popłoch. Podczas walk armia turecka poniosła olbrzymie straty, co zmusiło ich do pokojowych rokowań. Swój sukces kozacy okupili stratą ponad sześciu tysięcy pięciuset żołnierzy, a przede wszystkim w obronie obu krajów oddał swe życie sam hetman Sahajdaczny. Swoistym piemontem narodowego odrodzenia dzisiejszej Ukrainy jest Hałyczyna ze swoją stolicą Lwowem. Wiaczesław Czornowił, przewodniczący Lwowskiej Rady Obwodowej, spędził za swoją opozycyjną działalność ponad piętnaście lat w sowieckich łagrach i więzieniach. Dziś jest jednym z najbardziej liczących się kandydatów na urząd prezydenta Ukrainy w nadchodzących grudniowych wyborach. Nic więc dziwnego, że każde jego pojawienie się wywołuje ogromny aplauz i radość.
Що пам'ятає Хотин? Про що свідчить?
Co pamięta Chocim?
Хотин свідок і найкращий аргумент того, що ми народ державний, бо так як боролися за Хотин, захищають тільки батьківщину, тільки свою державу.
O czym świadczy? Chocim jest świadectwem i jak najlepszym argumentem za tym, iż jesteśmy narodem zdolnym stworzyć własne państwo, bo tak jak biliśmy się za Chocim, tak też bronić potrafimy całą naszą ojczyznę, nasze państwo.
Здатні на такий подвиг тільки люди, свідомі тієї святої справи, за яку кладуть своє життя.
Przygotowani mogą być do tego zadania tylko ludzie świadomi świętości swojej sprawy, za którą gotowi są oddać nawet swoje życie.
Хотин свідок того, як утверджувались рубежі цієї держави зброєю і молитвою, словом і ділом.
Chocim jest świadkiem tego, jak utwierdzaliśmy granice naszego państwa orężem i modlitwą, słowem i czynem.
Хотин доказ правомірності і священності цих наших рубежів.
Chocim jest dowodem świętości tych naszych ziem.
Україна відроджується, відроджується в душу славної історії, відроджується як великий народ, відроджується як держава.
Dziś Ukraina odradza się. Odradza się jako wielki naród, odradza się jako państwo. Potężny jest impuls woli narodu, pragnienia wolności, demokracji, pragnienia własnej państwowości.
Занадто потужний імпульс волі народу, волі до свободи, волі до демократії, волі до державності.
I właśnie to święte miejsce to nie tylko zwykła pamięć o historycznym wydarzeniu, ale to przede wszystkim fundament, na którym opiera się wolność narodu.
І такі священні місця не просто пам'ять історії, це ті підвалини, від яких відштовхується, на які опирається воля народу.
I czym mocniejsza jest pamięć o tamtych wydarzeniach i miejscach, tym większe są prawa narodu do własnej mocy, własnej wolności, do wyboru własnego losu.
І чим більше їх, тим сильніша пам'ять про них, чим більшою шаною вони оточені, тим більші права народу на власне слово, на власну волю, на вибір власної долі.
Там турецький корабельчик розбиває Тисяч козаченьків визволяє. Сорок тисяч козаченьків визволяє. Сорок, сорок тисяч і чотири з України вертаються зневоленькі до родини. Вертаються зневоленькі до родини. Посі, посідали вони собі, край могили. Гульки собі закурили, та й поплили. Люльки собі закурили, та й поплили.
Раді бачити на нашому святі і посланців дружньої Польщі. Сердечно вітаємо віце-консула Республіки Польщі у Львова пана Добеслава Жем'яновського.
Я рад, бо можу говорити на Україні, яка стається незалежною державою.
Cieszę się bardzo, że mogę mówić na Ukrainie, która staje się państwem niepodległym.
Я рад, бо представляю державу, яка перша визнала, вже визнала цю незалежність.
Cieszę się, że mogę reprezentować państwo, które jako pierwsze ogłosiło uznanie waszej niepodległości.
Я рад, бо вимовляю ці слова в місці битви, яка, як, в якій поляки та українці боролись пліч опліч, в якій поляки та українці перемогли.
I cieszę się, iż mogę przemawiać w miejscu bitwy, w której Polacy i Ukraińcy walczyli ramię w ramię, w której Polacy i Ukraińcy zwyciężyli.
В давній Речі Посполітій ми були в одній державі.
W dawnej Rzeczypospolitej byliśmy razem w jednym państwie, ale późniejsze nasze drogi rozeszły się, a nawet niejednokrotnie się przecinały.
Пізніше наші дороги розійшлися, хоча неодноразово перетиналися. Тепер знову зустрічаємося як дві незалежні держави, як дві рівноправні частини європейського суспільства.
Teraz znowu spotykamy się jako dwa niepodległe państwa, jako dwaj równoprawni uczestnicy europejskiej wspólnoty.
Зустрічаємося в дорозі до Європи, від якої відштовхнув нас комунізм.
Spotykamy się w drodze do Europy, od której odrzucił nas komunizm.
І хоча, на, і хоча ця дорога не є легкою, вірю, щиро вірю, що до Європи дійдемо разом, завдяки найкращим взаємним відносинам.
I chociaż ta droga nie jest łatwa, to wierzę, szczerze wierzę, że do Europy dojdziemy wspólnie razem, dzięki wspólnemu jak najlepszemu odnoszeniu się. I to będzie następne nasze wspólne zwycięstwo.
Це буде наступне наше спіль... наша наступна спільна перемога. Дякую.
Jesteśmy tu nie bez przyczyny. Grupa oficerów Wojska Polskiego, sądzę, że chyba pierwsza grupa od kilkudziesięciu lat znalazła się w obozie chocimskim, ponieważ w tysiąc sześćset dwudziestym pierwszym roku wojska polsko-litewskie i kozackie pod dowództwem hetmana wielkiego koronnego Jana Karola Chodkiewicza tu walczyły wspólnie z nawałą turecką. Jest to szczególny rodzaj umocnień, rzadko spotykany w tej chwili. Takiego odpowiednika na ziemiach polskich nie mamy. Ten strumień i sąsiednie widoczne wzgórza to jest północne skrzydło, północna część obozu, w którym zamknięte były wojska Jana Karola Chodkiewicza.
Obóz praktycznie nie do zdobycia na warunki ówczesnej, na siłę artylerii, jaką posiadała armia turecka. Kozacy, bardzo ruchliwe wojska, doskonała jazda. Tu walczyli także pieszo, a przede wszystkim hetman wykorzystywał ich do zagonów na tyły wojsk tureckich. Bardzo silna twierdza, położona za dużą przeszkodą wodną. Chocim trzymał przeprawy na bardzo dużym odcinku granicy, byłej granicy naszych kresów wschodnich.
W tysiąc osiemset szóstym roku tereny te, jak i chocimska twierdza rozbudowana przez Turcję, weszły w skład rosyjskiego imperium. Dzisiejszy Chocim to właściwie wielka wieś położona w czerniowickim obwodzie. Obecnie staraniem miejscowych ukraińskich władz zamek jest pieczołowicie restaurowany, a uroczyste obchody wydarzeń sprzed trzystu siedemdziesięciu lat na trwałe weszły w kalendarz narodowych rocznic, gromadząc gości z całej nieomal Ukrainy. Tegoroczne obchody chocimskiej Wiktorii były dla przybyłych tutaj uczestników nie tylko podniosłym patriotycznym wydarzeniem, ale stały się także możliwością zakupu towarów i żywności bez obowiązujących nieomal na wszystko kartek i talonów.
Гей же до зброї, браття, за волю, з ворогом лютим час робити лад. Ще ревуть гармати, з камені сякати, віддай, віддай Україну назад. Ще ревуть гармати, з камені сякати, віддай, віддай Україну назад. Ти зруйнував її, ти сплюндрував її, де були школи, закладав тюрми, а ти греблі нашими кістками, невже ж, невже ж, невже ж не люди ми, а ти греблі нашими кістками, невже ж, невже ж, невже ж не люди ми? Де наша слава, слава кривава, наші гетьмани, січі козаки, все хати забрали, все поруйнували, і ми, народ, народні жебраки, все хати забрали, все поруйнували, і ми, народ, народні жебраки. Хочемо волі, власної волі, хочемо рідний розвинути світ, хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах широкий світ. Хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як Як птах широкий світ.
Я радий вітати вас з українського міста Чернівці.
Serdecznie witam Państwa z ukraińskiego miasta Czerniowice.
Тут, на центральному майдані нашого міста, де поруч нещодавно проходила вулиця Леніна, тепер уже третій день, як вона називається головною вулицею.
Tu właśnie na centralnym placu naszego miasta, do którego jeszcze niedawno prowadziła ulica Lenina, a która już od trzech dni nazywa się ulicą Główną.
А тут поруч, позаду мене, що не так давно стояв пам'ятник як символ отого режиму, що тривав майже сімдесят чотири роки.
A tu oto poza mną jest miejsce, gdzie do niedawna stał pomnik będący symbolem tego reżimu, który od przeszło siedemdziesięciu lat panował u nas.
Бо тут стояв останнім часом пам'ятник Леніна, котрий був демонтований восьмого вересня.
To właśnie tutaj stał pomnik Lenina, który został zdemontowany ósmego września tego roku.
І символічно, що тисяча вісімсот двадцять восьмого року
Jest symboliczne, że w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku polski kupiec, obywatel naszego miasta, Łazar Michajłowicz, podarował miastu pierwszy pomnik, jaki stanął na Bukowinie.
польський купець, житель нашого міста Лазар Міхалович, подарував містові перший пам'ятник на Буковині. То була Мати Божа з Ісусом на руках, котрого вона жертвувала задля людства.
Była to figura Matki Boskiej z Chrystusem na rękach, który zginął za ludzkość.
Тут стояв Гітлер, тут стояв Сталін, а після війни тут було споруджено пам'ятника Ленінові.
W tym miejscu stał później pomnik Hitlera. Potem stał Stalin, a po wojnie postawiono tu pomnik Leninowi.
І це символічно, що така низка, такий ланцюжок подій і привів нас сьогодні до відновлення нашої духовності.
Jest coś z symbolu, że ten łańcuch wydarzeń zbliżył nas dzisiaj do odrodzenia naszej duszy.
Ми повертаємося до первозданності, до наших людських устоїв.
Wracamy dziś znów do naszych źródeł, do głębi naszej duszy.
Символи падуть, починається нове життя, і ми свідомі того, що то життя не так легко нам дістанеться.
Symbole upadają, rozpoczyna się nowe życie, choć jesteśmy świadomi, że nie stanie się to zbyt łatwo.
Путч дев'ятнадцятого серпня засвідчив те, наскільки важко буде даватися нам демократизація.
Pucz z dziewiętnastego sierpnia uświadomił nam przecież, jak ważne jest dla nas budowanie demokracji.
Ой, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали жнивці січові москалями там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми
Polaków bardzo interesuje stosunek dzisiejszych partii ukraińskich politycznych do tego, co tu Polaków niektórych spotkało.
Ви знаєте, це складне питання.
Wiecie, że to są skomplikowane problemy.
В нашій історії, в історії українсько-польських стосунків було багато, так би сказати, темних сторінок, було багато кривди заподіяно як із сторони польської, так і зі сторони української населенню, яке переживало на території України чи на території Польщі.
W naszej historii, w historii polsko-ukraińskich stosunków było dużo, jakby to powiedzieć, ciemnych kart. Było dużo krzywd, tak z polskiej, jak i ukraińskiej strony. Dotyczyło to zarówno społeczeństwa, które żyło czy to na terytorium Ukrainy, czy też Polski.
Однак, що стосується західних земель України, Галичини, то це, яка раніше входила в склад польської держави, то це, звичайно, українська земля, українська територія і Галичина невід'ємна частина України.
Jednakże jeśli chodzi o zachodnie ziemie Ukrainy, zwane Hałyczyną, ziemie, które wcześniej wchodziły w skład państwa polskiego, to była to oczywiście ziemia ukraińska, ukraińskie terytorium. Hałyczyna to niepodważalna część Ukrainy.
І ми віримо в те, що українська держава, яка тільки виникла, і сучасна Польща, повинні між собою створити якнайкращі сусідські дружні стосунки.
Ale my wierzymy, że ukraińskie państwo, które teraz jest, i współczesna Polska powinny między sobą stworzyć jak najlepsze przyjacielskie stosunki. I nie powinno być więcej nigdy powodów do tych dawnych, smutnych kart, jakie były w naszej historii.
І не повинно бути повороту більше до тих таких сумних сторінок історії нашого минулого.